Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto bez pieczenia chrupek. Potrzebować będziemy okrągłe biszkopty, formę 20 cm mam wyłożone biszkoptami. 3 łyżki cukru pudru, 1 serek mascarpone, pół litra śmietany 30%, 3 łyżeczki żelatyny i 15 deko wafelek. Wafelki możemy pokroić, możemy również zetrzeć na tarle o dużych oczkach. Żelatynę zalejemy paroma łyżkami wrzącej wody i pomieszamy do całkowitego rozpuszczenia. Musimy pamiętać, że żelatyna musi być płynna. Mieszamy do tej pory, aby była całkowicie rozpuszczona. Jeżeli mamy problem, to wstawiamy do garnuszka z wodą i ją po prostu rozpuszczamy. Żelatyna musi być płynna, wówczas ciasto jest idealne. I teraz śmietanę z cukrem należy ubić, wafelki ścieramy lub możemy pokroić. Ja zetrę na tarle o dużych oczkach, a żelatynę już mam płynną. Teraz śmietanę ubijam z cukrem. Śmietanę z cukrem już mam ubitą. Wafelki starłam, a część pokroiłam. I teraz łączymy składniki. Do śmietany dodajemy serek mascarpone i płynną żelatynę dolejemy. I składniki należy połączyć. I dolewamy żelatynę. Całkowicie rozpuszczoną. Żelatyna musi być płynna. I teraz odłożymy kilka łyżek tej masy i później sobie udekorujemy wierzch, a pozostałą część połączymy z wafelkami.
Tak, już masę mam połączoną i kilka łyżek sobie odłożę do worka cukierniczego, a pozostałą część połączę. Moim zdaniem tak, trzy takie duże łyżki odkładamy do worka, a do pozostałej dodaję wafelki i masę mieszamy. Tak. I wyłożymy na przygotowane biszkopty. Pierwsza warstwa delikatnie, a później wyrównujemy. Tak. Należy wyrównać i wierzch udekorujemy rozetkami z pozostawionej masy. I ciasto do bez pieczenia damy do lodówki, najlepiej na całą noc. Tak wygląda przygotowane ciasto bez pieczenia chrupek, które wędruje do lodówki. I tak oto wygląda ciasto bez pieczenia chrupek. Zdejmujemy obręcz i ukroimy kawałeczek. I tak oto mamy ciasto chrupek. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Ciasto bez pieczenia chrupek.